Witajcie, kochani. Dziś pragnę zaprosić Was w podróż przez tajemnicę nowiu Księżyca w Pannie, który przypada dwudziestego trzeciego sierpnia, dokładnie o godzinie ósmej zero siedem. Nów jest zawsze czasem nowych początków, zasiewania intencji, otwierania drzwi do tego, co dopiero chce się narodzić. Tym razem jednak poprowadzi nas znak Panny, rezonans i symbol ziemi, praktyczności, troski o ciało i duszę, a także głębokiej więzi z Matką Ziemią. Panna to archetyp uzdrowicielki, tej, która potrafi dostrzec szczegóły, odróżnić to, co nam służy, od tego, co nas obciąża. To energia porządku, oczyszczania, a jednocześnie pielęgnacji. Ten nów przynosi nam zaproszenie, by wrócić do źródła, do własnego fizycznego ciała, do rytmu natury, do codziennych praktyk, które budują nasze życie. To czas, abyśmy zadali sobie pytania, co chcę zatrzymać, co chcę wzmocnić, a co już nie służy mojej drodze i powinno odejść. Każdy nów to ciemność, cisza, zatrzymanie. Ale w tej ciemności rodzi się światło, tak jak nasiona kiełkują ukryte pod ziemią. Panna przypomina nam, że duchowość nie polega na odlatywaniu w wyższe sfery, lecz na zakorzenieniu. Na tym, byśmy potrafili poczuć, że niebo i ziemia spotykają się w naszym ciele. To w nas, w naszych sercach i oddechach rodzi się harmonia wszechświata. Żyjemy w czasach, kiedy granice między tym, co widzialne, a tym, co subtelne, coraz bardziej się rozmywają. Nowa era wodnika zaprasza nas do życia w większej świadomości, w wolności i prawdzie. Nów w Pannie otwiera wrota do tej energii w bardzo praktyczny sposób, ucząc nas, że codzienność jest święta. Że to, jak oddychasz, jak się odżywiasz, jakie myśli pielęgnujesz, tworzy twoją przyszłość. To dobry czas, aby zapisać swoje intencje. Zrób to w ciszy, najlepiej w kontakcie z naturą. Weź w ręki kryształ. Może to być ametyst dla klarowności, różowy kwarc dla miłości albo kryształ górski dla wzmocnienia energii. Zapal świecę i w swoim sercu wypowiedz to, czego pragniesz. Pamiętaj, że wszechświat nie odpowiada na słowa lęku, ale na wibracje miłości, wdzięczności i odwagi.
Podczas medytacji, czyli energetycznie nowiu w Pannie, możesz sięgnąć po dźwięki, które zakorzeniają, oczyszczają i harmonizują. sto trzydzieści sześć i jedna dziesiąta herca, częstotliwość O M, rezonans kosmosu i oddechu Ziemi. Wprowadza w głęboką medytację i łączy z Matką Naturą. trzysta dziewięćdziesiąt sześć herców. Uwalnia od lęku, ciężaru i blokad. Otwiera serce na odwagę i zaufanie. sto siedemdziesiąt cztery herce to najniższa częstotliwość solfeggio, przynosi ukojenie, redukuje ból, pomaga odzyskiwać poczucie bezpieczeństwa. dwieście osiemdziesiąt pięć herców wspiera regenerację, uzdrawia ciało i przywraca harmonię w komórkach. Pozwól tym dźwiękom przeniknąć Twoje wnętrze. Niech prowadzą Cię od ciała, przez serce, aż do głębszej ciszy, gdzie rodzi się nowa jakość życia. Nów w Pannie to czas prostoty, uważności i zakorzenienia w Matce Ziemi. To czas, by wsłuchać się w swoje ciało, oczyścić serce i zasiać intencje, które zakwitną w przyszłości. Pamiętaj, każdy oddech, każda myśl i każda intencja tworzą Twoją rzeczywistość. Wszechświat słucha. Niech ten nów przyniesie Ci spokój, uzdrowienie i odwagę do nowych początków. Niech Twoje serce bije w rytmie ziemi, a Twoje marzenia kiełkują w świetle nadchodzących dni.